Siema, jesteśmy ze Schabem na Mazurach i z założenia mieliśmy zrobić materiał o toniowych szczupakach, ale pogoda jest jaka jest i troszkę wieje.
Wieje mniej więcej 40 km na godzinę. Tam gdzieś w oddali możecie zobaczyć błyskające się światełko. To jest ostrzegawcze, że są bardzo ciężkie warunki na wodzie. Także prawdopodobnie zaraz sobie poszukamy jakichś cichych zatoczek i sobie spróbujemy coś w tych zatoczkach pokombinować. No albo się uda z live'em połowić, rzeczywiście w toni, jeżeli jest wystarczająco głęboko, a jak nie, to będzie klasyczne łowienie na spinning po prostu z łapy. No i zobaczymy, no coś tam musi się udać wydłubać.
No dobra, to prosty plan. No to sobie <laughs> połowiliśmy. Właśnie wracamy, bo nie da się na razie łowić. Fale są tak duże i wiatr jest tak silny, że już nawet nie mówię o wykonywaniu rzutów, ale utrzymywanie się na wodzie jest strasznie ciężkie. I tutaj jest spokojnie.
Tak, na otwartej wodzie no fale były takie, że przelewały nam się przez pokład cały czas, niezależnie czy płynęliśmy powoli, czy w ślizgu. O, po prostu masakra, także...
Także czekamy, aż siądzie, miejmy nadzieję, że siądzie może po południu wiaterek i wtedy spróbujemy wypłynąć na wodę i połowić. No a jakby co, mamy jeszcze jutro. Po wypłynięciu na wodę okazało się, że nasza pancerna desantówka jest jedyną łodzią na jeziorze. Wiatr z minuty na minutę rozpędzał się do coraz większych prędkości, piętrząc fale, które przelewały się przez pokład. W dramatycznych okolicznościach spłynęliśmy do portu, mając nadzieję, że jutro będzie lepiej. Na szczęście było lepiej, choć do ideału sporo jeszcze brakowało. Grunt, że byliśmy w stanie oddawać w miarę precyzyjne rzuty.
Try to steal your color, but you still don't fade. I wanna take you to the after hour. Cactus flower, you're my cactus flower. I see your petals, I see your wildflower side.
To jest jedna dobra ryba, tak mi się wydaje. O, idzie, zauważył przynętę. Halo, bierzemy, nie śpimy.
Śpimy.
Pora obiadowa.
Tak się obrócił.
To jest dobra ryba. To jest naprawdę dobra ryba. Wiesz co, przejdę na drugą burtę, bo są tutaj silnik.
Fajnie.
No ładnie idzie, ładnie. O, jak on tak idzie do dna, to to będzie naprawdę niezła ryba.
Pięknie. Co tu się podziało?
No to nie będzie 80.
Wow.
No 90.
Prawda?
Tak. Mamy pierwszą rybkę. Chyba taka 90.
Brawo, brawo.
Dziękuję, dziękuję.
No, napchany brzusio, co?
No, mamy tutaj rybkę. 1,07 m. Może naciągane 108.
Także już fajna rybka.
Oho, już fajna rybka, super rybka.
Może jeszcze przynętę pokażemy.
A no właśnie.
Operację. I to jest powód, dlaczego przy łowieniu ryb toniowych nie używa się absolutnie dozbrojek. Spójrzcie, ogon tej przynęty jest w przełyku. Jeżeli byśmy tutaj mieli kilka dozbrojek i tak dalej, tę rybę byśmy bardzo poharatali. A w tym momencie tylko wypinamy kotwiczkę i pięknie.
No dobra, no i Real Fish 15.
Widać, że toniowa mamucha, widać po brzuszku. Już jest na 4 metrach. Tutaj widać rybkę. Już schodzi sobie tutaj z powrotem. No, uciekła mi. Ale zasuwa ta ryba. Już 20 metrów od łódki. Już jest na 10 metrach. Także nie ma żadnego problemu z wypuszczaniem takich ryb toniowych. Widzimy naszą wypuszczoną rybę. W tym momencie wróciła na 12 metrów. Także nie ma co się obawiać tej barotraumy. W przypadku szczupaków nie ma z tym żadnego problemu. Jeżeli rybę złowimy poniżej 10 metra głębokości, damy rybie odpocząć w podbieraku, wypuścimy, to ona bez żadnego problemu wróci tam, skąd wyszła.
Dobra, Krystian, to chyba dobry moment, żeby pogadać sobie o tym, jak dzisiaj łowimy. Jak sądzisz?
No co, łowimy na wędki.
<laughs> Łowimy na wędki.
Łowimy na wędki i łowimy ryby w toni.
No właśnie, i co to znaczy, że łowimy ryby w toni? Bo łowienie ryb w toni nie dla każdego musi oznaczać to samo. Nam generalnie chodzi o to, że przebywamy w miejscach, gdzie jest 20 metrów głębokości, 15 metrów, a ryby są gdzieś pomiędzy nami a dnem, gdzieś w połowie mniej więcej, chyba tak najłatwiej to określić.
Tak, tak. Łowienie toniowe tak naprawdę polega na pływaniu po tych głębokościach, które bez elektroniki Inaczej, z których bez elektroniki tak naprawdę wychodziły tylko przypadkowe ryby bądź ryby w trollingu. My za pomocą Panoptixa szukamy, namierzamy po prostu ryb w tej toni. Tak jak już Łukasz wspomniał, szukamy ryb, szukamy wody powyżej 20 metrów głębokości. Tam świecimy tak zwaną latarką i staramy się celnie po prostu zaprezentować rybie przynętę. Jest to całkowicie nowa forma łowienia, która w ogóle stała się możliwa dopiero dzięki rozwojowi elektroniki wędkarskiej.
Mamy to. Panie Krystianie.
To jest nieduża rybka, to jest 70 cm. No wędkarskie 80 cm, pewnie jest 65-70, ale jestem optymistą.
<laughs> No ale czy można lepiej, jak już tak dobrze chodzi?
Brawo. No i kolejna rybeczka.
No dobra, to wypinaj i wypuszczamy. No fajna rybka, sportowa. Fachowe wypuszczenie.
<laughs> Łowimy dalej.
<laughs> Mam rybę! A co, nie nagrałeś? Na real fisha. Okej, ryba odpoczywa w podbieraku, więc może dosłownie dwa słowa o sprzęcie, na jaki łowimy. Tak jak wiecie, nastawiamy się na ryby z toni, więc łowimy na trochę większe przynęty albo mocniej obciążone, więc potrzebowaliśmy Stosunkowo mocnych wędek. Nowe bixlite'y, jerk spiny, 195 cm do 60 gramów wyrzutu. No i to jest taka wędka, która świetnie sprawdzi się na łódce przy połowie szczupaków, bo możemy oczywiście używać jej do jerków, tak jak jest opisana. Natomiast to może być wasza pierwsza wędka do werta lub po prostu wędka do łowienia na trochę większe przynęty. Do tego ja mam kołowrotek Skydream, Schabuś łowi na Jovesa, plecionka 0,16, nowe przypony z Surflonu, ale o tym pewnie powiemy jeszcze później. No i na końcu zestawu Real Fish to jest przynęta, która robi nam dzisiaj robotę. Piętnastki koszą te ryby jak złe. No dobra, to ja może wyczepię rybę, zmierzymy ją i wypuszczamy. Może nie długi, ale strasznie gruby szczupaczek. Szybko na matę. Oj, tego nie ma co pokazywać moim zdaniem, bo to jest 80?
No się...
Pod 80, no prawie 80. Mam rybę. Kolejną. O!
Ach, ten real fish aż się świeci mu tam z pyska. <laughs>
A mówiłem, zmienić trzeba na fluo.
No to Łukaszku, gratuluję kolejnej rybki pięknej.
Dziękuję. No dobra, odepniemy go i pogadamy. Tak. Dobrze, kolejna rybka. Zobaczcie, co tutaj dynda. To oczywiście Real Fish. 15 fluo. Ona jest gdzieś tam. Może nie za duży, ale fajnie wystrzelił. Ryba na sajrę.
Tak jest.
I od razu, bo chwyciłeś zupełnie inny zestaw.
Tak, zauważyłem, że po prostu ryba stoi dużo głębiej niż wszystkie poprzednie. Także nasza nowa główka, którą właśnie teraz testujemy, będzie w ofercie w katalogu 2025. Z racji tego, że stał głębiej, na szybko zmiana kija, cięższa główka, to jest główka około 40 gramów, żeby przynęta szybciej opadła. Bo jeszcze, no niestety, strasznie wiatr wieje, bardzo szybko nas przestawia, więc jest to bardzo szybkie, bardzo techniczne łowienie, jakie w tym momencie robimy.
No dobra, to mierzmy rybę.
Jeszcze tylko wyczepię tutaj tą przynętę.
O, bardzo proszę.
No i super. Mierzymy rybkę.
Rybka nie jest jakoś duża. No 75 cm.
75, no spoko.
Ale pokażę wam drugą perspektywę tej ryby.
A grubiutka.
Spójrzcie. Ta ryba musiała być chapnięta przez jakąś naprawdę konkret mamuchę. Także próbujemy się jeszcze dorwać do tych mamusiek, które polują na takie ryby, na te 70-taki. Także naprawdę w toni nie ma co się bać dużych przynęt. Real Fish Roache w rozmiarze 15 cm, Sajry w rozmiarze 20 cm są jak najbardziej idealnymi przynętami na takiego typu łowienie. Dodatkowo im smuklejsza przynęta tak naprawdę, tym lepiej. Nie potrzebujemy przynęt, które robią olbrzymią falę hydroakustyczną z racji tego, że te ryby nie są schowane gdzieś w zielu, tylko od razu widzą tą przynętę. Więc jak przynęta im się spodoba, to one na pewno walną w to.
Baby, don't get off the phone. Baby, don't leave me alone. Baby, I'm stuck in the corner. I'm begging you, you, you. Baby, you should be the one. Baby, you should be the one.
Jak widzieliście, przy toniowym łowieniu szczupaków bardzo ważną rolę odgrywały przypony. Dzisiaj używaliśmy naszych nowych Dream Leaderów. Są wykonane z japońskiego drutu zwanego surflon, który się znacznie mniej skręca od wolframu. Przypony są wykończone agrafką naszą Jaws Predator Snap. Bardzo mocna i bardzo wytrzymała agrafka. A jeszcze co do samego drutu, jest dużo bardziej wytrzymały od klasycznego wolframu, mniej się skręca i przede wszystkim jest bardzo miękki, co pozwala na naprawdę naturalną prezentację przynęty w wodzie. Przypony są dostępne w bardzo szerokiej gamie, jeżeli chodzi o wagi, wytrzymałości, jak i również długości. Także bardzo polecam.
No i nadszedł moment, kiedy musimy skończyć łowienie i wrócić do swoich obowiązków. Słabo, że tak naprawdę z 2 dni łowienia mogliśmy wykorzystać tylko kilka godzin, a wczoraj z powodu wiatru wracaliśmy z wody w dość dramatycznych warunkach i nawet nie zdążyliśmy tego nagrać, bo ratowaliśmy życie po prostu. Dzisiaj pogoda była bardziej łaskawa, wypłynęliśmy i te kilka godzin spędziliśmy na wodzie, no i nie było tak źle chyba.
No nie, wiatr rzeczywiście cały czas wieje około 30 km na godzinę, ale nie ma tych porywów, które wczoraj sięgały nawet do 70 na godzinę. Także dzisiaj są znacznie lepsze warunki. Trochę ciężko się dobrze napływa te ryby w toni, ale coś tam i tak czy tak się udało wydłubać.
No nie no, coś i tak się udało wydłubać, powiedział facet, który złowił 107 dzisiaj z rana.
<laughs> Więc super. No przynęta numer 1 to Real Fish. Łowiliśmy też trochę Sajrą, kije bixlite Jerk, strasznie fajna budżetowa propozycja. I co, my żegnamy się, ściągamy łódkę z wody, lecimy do Łomianek i widzimy się na wodzie. Cześć!
I'm on a roll. Please don't let me fall this time. I'm on a roll.